Siema, z tej strony Laymon, to jest kolejny odcinek z Raymana Redemption. Pierwsze co zrobimy w dzisiejszym odcinku, to pójdziemy do sklepu. Dobra, dobra. I kupimy sobie skina dla Raymana. Heavy Metal Suit, tak on się nazywa. Czy mogę kupić oprócz tego coś jeszcze? Eee, skina do checkpointów. Oprócz tego może coś? Nie, to tyle. Staram się zmieniać skina średnio raz na odcinek. Rayman skin. Eee, w ogóle ostatnio napisaliście mi, że zebrałem skina do tego bzita naszego. Eee, Junior? Przez, przeczytałem janitor, nie wiem dlaczego. Save game. Mamy nasze, nasze skiny zaaplikowane i lecimy dzisiaj zrobić ten challenge i być może jeden poziom, nie jestem pewny, co mi zostało. O, żartowałem, ten... Chwilę nie grałem i zapomniałem, że ten challenge jest jeszcze niedostępny. Więc no... Nieważne, zapomniałem się, tak? Zostajemy na razie w Blue Mountains. Nie idziemy do następnego świata, bo chcę przejść wszystkie tutaj poziomy. Eee, tak. Okej, czyli to jest jakiś poziom związany ze śniegiem. Się rozpędziłem, jak zwykle w coś wleciałem. Teraz mam trochę więcej. To znika, to znika. Chwila, trzeba się rozglądać za gwiazdkami. Bo ostatnio się troszeczkę zapomniałem. Przeleciałem. Okej, to trzeba będzie się chwilę przyzwyczaić do tego ślizgania. Żeby nie przeszarżować za bardzo. Okej, jestem gdzieś wyżej. Tu nic nie ma. Okej, klatka jest po drugiej stronie. Przynajmniej to zauważyłem, spadając tutaj. Nie powinno być problemu, żeby wrócić. A może będzie? Ponieważ jestem specjalny. I ter... No dobra, to się przesuwa troszeczkę szybciej niż...
Już myślałem, że nie przeskoczyłem. Już miałem... O, ale ma fajną rękawicę ten skin. Okej, tutaj trzeba spaść i tu gdzieś mamy spadek i klatkę najwyraźniej. Za późno zorientowałem się, co się święci. Wiesz co, zdążyłem o tobie zapomnieć i żyło mi się lepiej. No i prawdopodobnie teraz umrę, mając dwa H P. Albo nie trafię w chmurkę znowu. Przeżyję to, przysięgam. Udało mi się jakimś cudem. Chociaż to było zbyt piękne, żeby było prawdziwe. Kurna, nie rzucaj we mnie głową. Niewychowany bachorze. Dobra, tym razem nie spaprać tego. Spadamy tu. Walimy w to. Dostajemy dwa razy po mordzie. Le- leczymy się, miałem jeden H P. Okej, myślałem, że to tutaj po coś jest. A to było tylko przejście wyżej. Nieważne, jestem mądrzejszy o tę wiedzę, jasna cholera, znowu o nim zapomniałem. Okej, widzę jakieś nowe kule. Macie w zanadrzu. Traf go, proszę. Dobra, dostał. Tu nie spadam, nie ma opcji. Chcę się wyleczyć. <clears throat> Spadając tutaj umrę, prawda? Ale musiałem sprawdzić, no nie, nie... Wiedziałem, ale i tak to sprawdziłem. A przynajmniej raz w życiu może nie dostanę przy nim damage'a. Nie dostałem. Jakiś sukces. Okej, jesteśmy tu z powrotem w tym miejscu. Tym razem się tylko nie ześliznąć. Zdjąć tego. Po prawej chyba nic nie widziałem. Nie, ja, ja muszę, tak? Ja muszę, to jest... Nie, ja... Ja muszę.
Coś tu jest, ale chyba <laughs> nie od tej strony tu przyszedłem. Mam nadzieję, że ten poziom nie jest długi, nie jest pełny tych... Tego typu... No i wykrakałem, tego typu... No padaj! Tego typu... miejsc, które będą mnie kusić, żeby tam zeskoczyć, a tam nic nie będzie. To nie tu były power-upy. Okej, tym razem tu nie zeskakuję, tym razem idę tak jak powinienem do dołu. Kamienne spaślaki mi nie będą tym razem przeszkadzać. Okej. Już widzę, co powinienem zrobić. Zapiszę sobie tu grę, ale tam zeskoczę. Czemu? Bo już widziałem, co tam jest. Dobra, leczenie może zbiorę możliwie później. Chwila, wracam na górę tutaj. Okej, myślałem, że możliwie coś tu znajdę. Niestety się... O, może jednak? Fuck, muszę tu wskoczyć. Bardzo chciałbym to zrobić. Dajcie mi to zrobić, pro... Okej. Spadnie jeszcze jeden z tych kamulców. Fuck, no tu się da wskoczyć, no przecież to widzę. Już prawie się tam znalazłem. No proszę, dajcie mi wykonać ten mój... Okej, wskoczyłem. Starczyło się rozpędzić. Już się bałem, że umrę, a nie. Zbiorę tą klatkę i nie doskoczyłem. Zabijam się. Teraz wszystkimi naraz kulami będzie... No, chyba i tak umieram. Leczenie! Jednak nie umieram. A może umieram? A stąd nie ma wyjścia. Chmurko. Chmurko, czemu? Na szczęście niewiele mi to dla mnie robi. Swojego power-upa i tak zdążyłem stracić.
Okay, stojąc przy samej ścianie nie powinniśmy dostać obrażeń. Mistrzowsko się zsunąłem. Ale tym razem mogę po prostu zlecieć tutaj bez żadnych obaw. Okej, tam mnie nigdzie nie przeniesie dalej. Ale mamy kolejny kapelusz. Może w tym poziomie zdobędziemy tą całą sprężynkę. Dobra, jestem niedaleko, więc mogę sprawdzić, czy coś jest tutaj niżej. Nie ma nic, okej, trudno. Można było się spodziewać, ale ja musiałem sprawdzić na własnej skórze, czy aby na pewno. Okej, i lecimy w górę. Mój ulubiony przeciwnik. Na szczęście zszedł na dwa hity. Na szczęście nie zleciałem. Okej, już widzę, o co rozbijały się te kule. No, myślałem, że skoro się o coś rozbijają, to znaczy, że coś jest na dole. Tym, tym razem miałem powód, żeby tam zeskoczyć, tak? Taki realny. Naprawdę faktycznie mogło coś tam być. Ale nie było. Okej, po nim... Może wreszcie poczynię jakiś progres. Gwiazdka gdzieś jakaś? Nie widzę. Znaczy niby... Chociaż w sumie to można by tu chyba doskoczyć w ten sposób, a może nie. W sumie nie wiem. Ale chcę się spróbować tam dostać, bo to może aktywować mi przejście do jakiejś klatki albo czegoś innego. Okej, tam muszę się dostać górą skądś inąd. Czyli albo coś pom... Coś istotnego albo pominąłem, albo... Albo nie wiem. Ocie wciul, okej. Przez przypadek w to wszedłem. Tam było coś do zebrania, dobra, trudno. O, o, o. Świetnie, mam jedno, jedno serce. Jedno serce, jedno H P. Na takim poziomie.
Okej. Dobra, złapałem się. No to by nic nie dało, no. Nic by to nie dało. Prawie spadłem. Nie da się ukryć. Okej, nie okej. Miałem taktykę kiedyś na to wyrobioną, ale już jej nie pamiętam. Za żadne skarby. A i nie tak dawno grałem w Raymana, przecież to było parę dni temu ledwo. Też tak zapomniałem. Byłem tam na górze, przecież jak ja to zrobiłem? Okej, jakoś w ten sposób. O! No i źle się złapałem. Najgorzej. No wywraca się na górę, prawda? Proszę. Nie jesteście jednorazowi. Nie. Na szczęście. Nie no, proszę. Okej. Tutaj też spadają kule. Właź na górę. Dobrze. Nie, nie. Ty tępy idioto. Co ty zrobiłeś? Oczywiście mówię o sobie. To nie jest wina postaci. Okej, tym razem wyszło za pierwszym razem. Mogę tu grę zapisać, jestem głupi. Więc może to zrobię i nie spadnę znowu w przepaść, w której nic nie ma. Tak, nadal jestem troszeczkę chory, jeśli słychać. Ja na pewno słyszę po sobie. Po swoim głosie. Fenomenalnie mi idzie.
Dobrze, udało się. Mamy klatkę. Tu jest power up, tu jest... Okej, jesteśmy tu. To jest początek poziomu. Super. Zaraz wszystko z tego power upa stracę, ale to jest totalnie nieważne. Okej, ja nie mam schodzić w dół, ja mam lecieć w górę. Okej, tak też można to zrobić. Jest to dużo lepszy sposób. No i musiałem się oczywiście zatrzymać. Jak umrę, to sprawdzę, czy coś tam jest. No. Nieważne, to jest dźwięk znikania. Za każdym razem mylę go z dźwiękiem... No i dostałem tak czy owak. Mylę go z dźwiękiem tego, że się coś pojawia. Za każdym razem. Okej. Widzę, że tu coś jest, jasna cholera. Denerwująca cioto. Okej, to jest dużo cięższe niż się może wydawać. Świetnie mi idzie. No to teraz sprawdzę, czy coś było w tej przepaści przynajmniej. Trzeba, trzeba szukać pozytywów. O! Coś tu było. Nigdy się bardziej nie cieszyłem, że gdzieś spadłem. Bo coraz bliżej do stu dwudziestu klatek. Już prawie mam tyle samo lumów, ile miałem na początku odcinka. Dobra, wiesz co? No i dostałem dwa razy, zabiję, trzy razy zabijam się. Ale tam jest power up, więc aż tak mnie to nie boli. Tylko żeby ten dziad się szybciej nie zrespił. Nie, proszę, nie, nie rzucaj tym. Dokładnie to chciałem zrobić.
To się... Czy pytanie, czy to się rusza cały czas, czy tylko przez chwilę? Cały czas, okej. Perfekcyjnie wstał w tym momencie, w którym... No, nie, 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 zło... Srana kula. Tym razem zwolniłem. Byłem przygotowany na coś takiego. No teraz znowu wstanie, uwaga. Okej. Rozbieg, skok. Złapać się. Złapać się drugi raz. Ja nie mogę. Co tu się dzieje? Okej, to była droga do prezentu, dlatego była taka chora. Mogę sprawdzić, ile mam tych elementów układanki? Nie, szkoda. Jak zeskoczę tu, to jestem tutaj, okej. Ciebie chamsko pominąłem. Szkoda, że musiałem... Tu, tutaj na pewno umrę ze względu na tą latającą głowę. A może nie? Tutaj tylko fartem uda mi się przeżyć. A mo- może nie tak bardzo. Okej, okej. Lećcie sobie w swoją stronę. Główka niech poleci gdzie indziej. Tu nic nie widzę ze znakiem. Dwóch klatek mi zabrakło. Eee... O nie, ty wkurzający mały szczurze. Już dotarłeś aż tak daleko i nawet pokonałeś pana kamienia. Byłem pewny, że ten wielki sześciennogłowy by cię zmiażdżył. Ale nieważne. Nie pozwolę ci dojść do drugiego tun totemu. Totemu tunów. Zatrzymam cię tutaj. Okej, wydaje mi się, że nie powinieneś być specjalnie trudnym przeciwnikiem.
Powiedział, dostając pociskiem w twarz. Oczywiście, moje klasyczne powiedzenie. Mogę go trafić, jak rozumiem, tylko wtedy, kiedy jest tym, tą kulą. To by mi robiło sens. A może nie? Okej, już rozumiem. Teraz mogę go trafić, tylko muszę nie być głupi. Okej, już rozumiem, o co chodziło z rozbijaniem. On ma tylko cztery H P. Bez przesady. To najłatwiejszy boss, jaki był do tej pory. Bez przesady. Okej, trzeba skoczyć. Trzeba skoczyć. I trafić go przede wszystkim. Teraz wyrzuci tą kulę. Fuck, nie w tę stronę. Ro- rozbij, proszę. Dużo klatek nieśmiertelności to w tej grze nie ma, ale... Jasna cholera. Dobra. Okej. Nie było źle. Dwa H P mu muszę zdjąć. Jezus Maria. Mogłem się, mogłem się dobrze ustawić, ale źle się ustawiłem. Strasznie niefortunnie się zacząłeś odbijać. Ciekawe dlaczego. Z podejścia na podejście klasycznie robi się coraz gorzej. To jest w miarę normalne, przynajmniej w moim wypadku. W końcu nastąpi ten efekt oświecenia.
Dobra, ten klacz był zajebisty. To było słabe. Pewnie mogę mu zadać dwa damage'a w tej fazie jednej, tylko że o tym nie wiem. Ale się domyślam, zazwyczaj to tak działało. Jasna cholera, nie żyje. Kurwa, za wcześnie wstanąłem. Okej, ostatecznie udało mi się zdodżować ten ostatni atak jakimś cudem. O! Dos, dos, dostanę cię. Co ja z tym dostanę cię? Dorwę cię następnym razem, na pewno. Co ja mówi się dostanę, ale nie wiem, dziwnie to brzmi przynajmniej w moich ustach. No i wyzwoliliśmy świat.
Pink Helpers. Dziękujemy za wyzwolenie nas, Raymanie. Jesteśmy ci wdzięczni na zawsze. I teraz pomożemy ci w twojej wyprawie. Wskocz na nas i wybijemy cię wyżej. Super. Będziemy mogli dostać się do miejsc, do których wcześniej nie mogliśmy się dostać. Rozumiem, że to działa... Ok, to działa automatycznie. Automatycznie. Perfekcyjnie. Tylko trzeba się dobrze wybijać. Ale fajne. Także będzie można zrobić ten jeden challenge, będzie można się wrócić do niektórych poziomów. Eee, Aurora medalionu. Nowe itemy odblokowane w sklepie. Sprawdźmy to. To jest shop? To jest shop. Dobra. Yy, skiny nowe. Może jakieś. Okej, te pewnie zostaną odblokowane dopiero potem. Nieważne. Czyli rozumiem, że nowe skiny odblokowałem. Dobra. Także... Także to tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że się on wam spodobał. Trzymajcie się i do następnego. Na razie.